Witam serdecznie w kolejnym dość nietypowym aceranku. Otóż ten aceranek ma bardzo prowokacyjny tytuł, a mianowicie dziesięć tysięcy kościołów. O co chodzi? Chodzi o to, moi kochani, że Polska potrzebuje Jezusa. Polska nie potrzebuje religii, bo ma jej powyżej dziury w nosie. Polska nie potrzebuje religijnych ludzi, bo tymi mogłaby obdzielić wiele krajów na świecie. Polska nie potrzebuje żadnych nowych objawień, bo Polacy w tej sprawie mają naprawdę znakomitą mapę przeróżnych objawień, na ogół Królowej z Niebios. Polska potrzebuje Jezusa. Potrzebuje prawdziwej, duchowej przemiany. Potrzebuje nawrócenia się milionów mieszkańców tego kraju. I jeśli tego nie rozumiemy, no to niczego nie rozumiemy. To stać nas tylko na religijne chrześcijaństwo i stać nas tylko na pilnowanie własnych interesów i byleby jakoś dotrzeć do mety, czyli do śmierci. Ale na szczęście w naszym kraju jest coraz więcej ludzi, którzy nie godzą się na taką perspektywę. Skąd pomysł na tytuł dziesięć tysięcy zborów? To jest oczywiście tylko pretekst, ponieważ tak naprawdę potrzebujemy stu tysięcy zborów. Małych, dwudziesto-trzydziestoosobowych, mieszczących się w mieszkaniu, mobilnych, gotowych się spotykać zawsze, pomimo zapowiadanych nawrotów, powrotów, trzeciej fali, piętnastej fali, dwudziestej dziewiątej fali, kościołów, które będą spokojnie pracowały na rzecz Bożego Królestwa. Będą ratowały ludzi, bo to jest zasadniczym celem Kościoła w naszym kraju, ratowanie ludzi. Do tego są potrzebne nowe zbory, nowi ludzie, nowo nawróceni, nowo narodzeni z Ducha Świętego ludzie. Jeżeli powstaną przy okazji zbory liczące setki czy tysiące ludzi, chwała Bogu, chwała Bogu. Ale naszym celem nie powinno być budowanie budynków, ale gromadzenie ludu Bożego. Muszą powstawać nowe denominacje, Ale też mamy znakomitych wręcz sprzymierzeńców w zborach niezależnych, w kościołach domowych, oczywiście w kościołach domowych, nie w kościołach pseudo, gdzie jedynym punktem zainteresowania jest to, żeby krytykować wszystko i wszystkich. Ale są porządne kościoły domowe i to na pewno są nasi sprzymierzeńcy w tym dziele, w tym wielkim dziele. Mogą się przyłożyć, przyłączyć kościoły tradycyjne, tradycyjne denominacje, o ile zechcą. Ale to już nie jest mój problem. Ja nie będę się do tego więcej odnosił. Potrzebujemy setek tysięcy ludzi, którzy poprzez swoje życie, poprzez swoje zupełnie nowe życie, poprzez pozostawienie za sobą różnego rodzaju religijnych zachowań, patologicznych zachowań, poprzez zmianę swojego myślenia, zmianę swojego stosunku do wykonywanej pracy, zmianę swojego stosunku do małżeństwa, do rodziny, do społeczności, będą mieli ogromny wpływ na całą społeczność, która będzie ich obserwowała. Tak więc nawet dziesięć tysięcy zborów i te dwieście czy trzysta tysięcy ludzi w nich, to nie jest tylko tyle, bo to jest kilka razy więcej ludzi, bo Kościół ma ogromny wpływ na rzeczywistość, jeżeli gotów jest służyć Chrystusowi. Oczywiście będą przeszkody. Będą ludzie, którzy będą za wszelką cenę chcieli uniemożliwić powstanie takiego ruchu odnowy i przemiany. A niech sobie działają. Jeśli Bóg im pozwala, to czemu ja się mam sprzeciwiać? Zawsze tacy przeciwnicy zmuszają do jeszcze większego wysiłku, zmuszają do jeszcze większego przylgnięcia do samego Chrystusa, jeszcze większego przylgnięcia do Słowa Bożego. Także dziękujemy naszym przeciwnikom, jesteśmy świadomi, że istniejecie, błogosławimy was, ale dla nas wy jesteście tylko dodatkową zachętą do tego, aby jeszcze bardziej przylgnąć do Chrystusa. Ja dziękuję Bogu za tych wszystkich ludzi, którzy kiedy rozmawiają ze mną o tym, nie pukają się w czoło, ale pytają się, jak możemy się do tej pracy przyłączyć.
Tak, potrzebujemy takich ludzi. Nie potrzebujemy tymi ludźmi rządzić. Kochani, chcę od razu na początku powiedzieć, nie chodzi o to, żeby umożliwić jakiemukolwiek człowiekowi zrobienie kariery. Nigdy i pod żadnym pozorem. Te kościoły muszą, muszą być autonomiczne i niezależne. One oczywiście poprzez Ducha Świętego będą rozpoznawały swoich nauczycieli, bo nauczyciele są dla całego Kościoła. Będą rozpoznawali, rozpoznawały swoich apostołów, będą rozpoznawały proroków, będą rozpoznawały ewangelistów czy pasterzy i nie ma z tym najmniejszego problemu. Nie musimy w żaden sposób tego sankcjonować. Owszem, dobrze jest mieć dzisiaj, w tych czasach, ochronę prawną, korzystać z niej. Ot przykładem jest dla nas apostoł Paweł, który wtedy, kiedy trzeba było, wyciągnął papiery i powiedział, ale chwileczkę, ja jestem obywatelem rzymskim. I to oczywiście oznaczało, że nie mógł być potraktowany jak byle kto. Więc i my z takim zamiarem i z taką myślą dzisiaj traktujemy możliwość uzyskania prawnej ochrony, a przecież nasze państwo taką ochronę prawną nam gwarantuje. To my piszemy statuty, wy możecie pisać w swoich kościołach swoje statuty i te statuty na ogół są akceptowane, no chyba że są jakieś absurdalne, ale przecież nie o tym mówimy. I według tego statutu możemy spokojnie funkcjonować, spokojnie działać, modląc się o władzę, o wszelką władzę, jakąkolwiek władzę, błogosławiąc tych ludzi, będąc z nimi na dobre i na złe, wtedy, kiedy trzeba pilnować w kraju porządku. Mamy wokół siebie w tej chwili rozpadający się świat i widzimy, co dzieje się wtedy, kiedy Kościół abdykuje. Miejsca, w których Kościół już nic nie znaczy, są demolowane, niszczone przez wichrzycieli, przez złodziei, przez bandytów. Ale tam, gdzie ludzie trzymają się Słowa Bożego, tam, gdzie wiernie trwają przy Chrystusie, tam jest spokój, tam jest cisza. Bo tam diabeł jeszcze się nie ośmielił przyjść i nie ośmielił się atakować Kościoła Jezusa Chrystusa. Potrzebujemy do tego dzieła ludzi chętnych. Ludzie, nie bójcie się, nie bójcie się, bo stworzenie Kościoła w domu nie stanowi najmniejszego problemu. Stworzenie Kościoła w domu oznacza, że nasi domownicy oddali swoje życie Chrystusowi i prowadzenie nabożeństw Z dziećmi, z dziadkami, z ciociami, wujkami, nawet sąsiadami. Nie stanowi problemu. Nasze zbory, nowe zbory H W E właśnie tak zaczynają, tak funkcjonują. Jest to możliwe. Ja nikogo nie namawiam, żeby się przyłączał do H W E. Twórzcie nowe denominacje. Chodźmy w jednym szeregu, każdy może być pod swoim szyldem. Jedność nie polega na tym, że jesteśmy prawnie jedno, ale na tym, że jesteśmy jedno w duchu. Jeżeli szanujemy literę Bożego Słowa, jeżeli szanujemy Ewangelię Jezusa Chrystusa, jeżeli według tej Ewangelii żyjemy, to jaki mamy powód do tego, żeby toczyć jakiekolwiek wojny czy sprzeczki? Nie mamy takiego pola do potyczki i do jakiejkolwiek kłótni. To się pojawia wtedy, kiedy ludzie już dawno pozostawili Słowo Boże poza sobą. Tacy ludzie zwykle zawsze są powodem do awantur w Kościele. Ale nie dajmy się prowokować. Ludzie, nie dajcie się prowokować. Jeżeli ktoś chce wami pomiatać, niech sobie pomiata. Mną tam różni ludzie pomiatają, jak sobie lubią. Ja jestem gruboskórny, mnie to w ogóle nie rusza. Ale oni mają swoją zabawę. Ale ci ludzie nie budują z nami niczego, więc co się nimi przejmować? A niech sobie szaleją, niech się bawią. Krótki mają czas tej zabawy, więc niech się bawią intensywnie. My chcemy służyć Chrystusowi. Jest naszym pragnieniem zmiana rzeczywistości w tym kraju. I naprawdę możecie zastanawiać się nad tym, czy nie lepiej to robić przez kościoły, które już istnieją. Chcecie, róbcie. Proszę bardzo. Nikt was nie będzie piętnował, nikt nie będzie mówił, że robicie coś złego. Szybko się przekonacie, że to jest niemożliwe. Niemożliwe, po prostu. Dlaczego? O, powodów jest bardzo wiele i nie chcę o tym mówić publicznie, bo i po co. Ale próbujcie, możecie próbować, rozmawiajcie z władzami swoich kościołów, że chcecie prawdziwych zmian, no to się dowiecie, jak to wygląda. I wtedy nie będziecie mieli żadnych wątpliwości, co należy zrobić. O ile oczywiście szukacie prawdziwego Jezusa Chrystusa. Czasami słyszę od ludzi, że po co to robimy, bo przecież nie ma doskonałego kościoła. A kto powiedział, że tworzymy doskonały kościół? Niedoskonali ludzie niczego doskonałego nie stworzą. No trzeba być naprawdę niepoważnym, żeby sądzić, że niedoskonały człowiek stworzy coś doskonałego. Nie, to jest niemożliwe. I nie o to chodzi, żeby stworzyć doskonały kościół. Chodzi o to, żeby ludzie w Polsce zobaczyli prawdziwy kościół, pełen miłości, pokoju, rozwiązujący na gruncie Słowa Bożego swoje problemy. Mamy dość kościoła, który się żre między sobą, który się kłóci, który wyrywa sobie wzajemnie członków, Kościoła, w którym zbory wędrują z jednej do drugiej, do trzeciej denominacji, nic się nie zmienia. Bo się nic zmienić nie może. Bo to nie są prawdziwe zmiany. To jest zabawa. To jest niestety jak pewien układ, o którym mówił pewien mądry człowiek już wiele lat temu. I tego układu się nie da rozbić. Ten układ musi umrzeć. Zostawić go trzeba. Z tego układu każdy może wyjść. Każdy. Nawet ten, który jest najbardziej umoczony w ten układ, może wyjść z tego i może przyłączyć się do Bożego dzieła bez najmniejszego problemu. Ponieważ Chrystus ma wyciągniętą rękę do tych, którzy chcą Mu służyć, którzy, którzy chcą z Nim żyć. To On w końcu powołuje ludzi do zbawienia, do służby, więc my się nie będziemy tutaj wymądrzali. Po prostu służymy. Sam fakt, że mówię do was z prowincjonalnego miasta, z prowincjonalnego zboru, sam fakt, że wobec tych wszystkich wielkich w kościołach ewangelicznych, to ja i moi bracia w Bielsku to jesteśmy zwyczajnymi parweniuszami. Sam fakt, że mamy do czynienia z właśnie z taką sytuacją, pokazuje, że Bóg chce zmian. Tak, Bóg chce zmian. Może się to komuś nie podobać, bo to zakwestionuje pozycję wielu ludzi. Oczywiście, że tak. Bo to zamknie kurek z pieniędzmi do pewnych organizacji, do pewnych miejsc. Oczywiście, że tak. Bo to sprawi, że część ludzi będzie musiała po prostu się nawrócić. Oczywiście, że tak. A nikt nie chce tego. Jest tak fajnie, jest tak dobrze. Można się zblatować z taką czy inną władzą, czy miejską, czy wiejską, czy państwową. Można czerpać różnego rodzaju korzyści z takich czy innych grantów, a tu takie chłopki, roztropki z gór ani żadnych grantów nie biorą, ani żadnych grantów nie chcą, ani nie blatują się z nikim i mówią jak jest. A jest źle, jest źle, dlatego że polski naród ginie, a Kościół ewangeliczny umoczony we własne sprawy wcale nie jest zainteresowany głoszeniem Ewangelii. No to powiem tak, my jesteśmy zainteresowani. Chcecie na nas pluć, a plujcie sobie. Chcie, chcecie kłamać na nasz temat, a kłamcie sobie. Chcecie z nami walczyć, a walczcie sobie. Jak wam Bóg pozwala, to róbcie to wszystko. A z drugiej strony nie liczcie na to, że my się będziemy wam rewanżować, bo nas to nie interesuje. Dla nas ci, którzy chcą z nami zwalczyć, nie istnieją.
Po co więc walczyć z kimś, kto nie istnieje? My walczymy z diabłem, z duchami, demonicznymi duchami, które w tym kraju mają zbyt wiele do powiedzenia i które ulokowały się w różnych miejscach. To jest nasz prawdziwy przeciwnik. Ludzie nie są naszymi przeciwnikami, nawet jeśli nas nienawidzą. A swoją drogą to taka ciekawostka, jak chrześcijanin może żyć nienawiścią? To się raczej nie da pogodzić ze sobą. Więc jeżeli chrześcijanie nienawidzą chrześcijan, no to świat stanął na głowie. I chyba to jest powód do tego, żeby zaczął znowu powracać na nogi. Ale już bez tych pełnych nienawiści ludzi, no bo jeśli się nie nawrócą, to poginą w swojej nienawiści. A jak chcą, niech giną. Ich sprawa, nie nasza sprawa. dziesięć tysięcy zborów. Kochani, na początek. Słyszę często od ludzi, że to jest niemożliwe. Wiecie, jaki jest problem ze mną? Ja nie wiem, że to jest niemożliwe. Ja nie wiem, że to jest niemożliwe. Skąd ja mam wiedzieć, że to jest niemożliwe? Czy ktoś jest w stanie udowodnić, że to jest niemożliwe? To proszę o taki dowód. Ale nie, że mnie się wydaje albo ja myślę, bo to nie jest żaden dowód. Ja nie wiem, że się nie da. Ja mam sześćdziesiąt trzy lata. Moi drodzy, jeżeli mnie ludzie, którzy darzą mnie nienawiścią, nie zabiją, no to pewnie pożyję jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat. Ja chcę oglądać te dziesięć tysięcy zborów. Ja chcę to widzieć. Ja chcę się tym cieszyć. Ja chcę Boga wielbić właśnie w tym, w tym dziele. I to mnie interesuje. A zabawy w piaskownicy to mnie nie interesuje. Ja już wyrosłem z piaskownicy. Już wyrosłem z czasu, kiedy się trzeba było ze wszystkimi układać, pilnować języka, żeby tutaj nie skrzywdzić tego, a tam nie skrzywdzić tamtego. Nie, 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 to mnie nie interesuje. Kochani, prawda jest prawdą. Jeżeli boli, to znaczy, że masz problem. Jak nie boli, to znaczy, że nie masz problemu. I tyle. Zapraszam, zapraszam wszystkich do tej pracy i współpracy. Wszystkich. Jeżeli się okaże, że jest ktoś, kto ma naprawdę niesamowite namaszczenie, gotów jestem mu teczkę nosić, gotów jestem buty mu czyścić, byleby tylko dzieło Boże się rozszerzało. I tak powinniśmy na to patrzeć i tak powinniśmy szukać Bożej chwały. Niech nas Bóg błogosławi i obyśmy się jeszcze mogli zobaczyć w tej nowej, przemienionej Chrystusem Polsce.